Przestery do cholery! Będę darł mordę! Trans techno! Gospel! Welcome pojebańcy! Ibiza! Kto ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bęc! Kto ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bęc! Kto ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bęc! Kto ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bęc! Kto ma dziecko, niech da dziecko, dziecko, kurwa bęc! Kto ma dziecko, niech da dziecko, dziecko, kurwa bęc! I hyc o podłogę, dziecko, kurwa bęc! I hyc o podłogę, dziecko, kurwa bęc! Hej! Kto ma dziecko, niech da dziecko, dziecko, kurwa bęc! I hyc o podłogę, dziecko, kurwa bęc! Wszystkie jazdy na zerwanym, które robię na imprezkach, to najlepsze wspomnienia, gdybym tylko je pamiętał. Całą noc najebany, non stop przepieprzoną japę. Wszyscy kurwa mówią, żebym szedł na terapię. Kto ma dziecko, niech da dziecko, dziecko, kurwa bęc! I hyc o podłogę, i dziecko, kurwa bęc! Hyc, hyc, dziecko, kurwa bęc! Kto ma dziecko, niech da dziecko, dziecko, kurwa bęc! I hyc o podłogę, i dziecko, kurwa bęc! Kto ma dziecko, niech da dziecko, dziecko, kurwa bęc! No, jest środek nocy, ale mam na to wyjebane! Jest kurwa środek pierdolonej nocy, ale